Cześć bohaterze, witaj w tym kolejnym vlogu. Jesteśmy znów w miejscu, w którym mieliśmy shooting z Aleksandrą. Dzisiaj dokładnie obejrzymy wszystko, bo ostatnio ogród z tymi pięknymi kwiatami nie mogliśmy do końca obejrzeć przy tym shootingu, także zapraszam do oglądania.
Uwaga, Laura, co to będzie jechać?
Pociąg.
Co będzie jechać?
Pociąg.
Pociąg. Patrzymy go.
I się właśnie dowiedziałem, że mamy 1000 na YouTubie. Dziękuję wam wszystkim. Jesteście mega, mega super. Uwielbiam wasze komentarze normalnie, aż za dużo, to znaczy nie za dużo, nigdy nie za dużo jest, ale jest po prostu, chciałbym na każdy jeden komentarz odpowiedzieć, a czasami nie jestem w stanie, także niespodzianka taka pod koniec kwietnia. <laughs>
Pamiętasz, tato, co za dziecka się robiło, jak jechał pociąg?
Ja nie wiem, co ja robiłaś za dziecka. <laughs>
A co ty robiłeś, jak stałeś z rodzicami i jechał pociąg?
Czekałem.
Czekałeś?
<laughs>
Ja zawsze czekałam i liczyłam wagony.
Aha, no to wagony też liczyliśmy. Może tak nie pamiętam, nie wiedziałem, do czego dążysz.
Jak myślisz, ile ten pociąg będzie miał, nowoczesny pociąg wagonów?
Ile będzie miał wagonów, Laura? Ja myślę, że jeden długi. Ale nie, jest podzielony na raz, dwa, trzy. To krótki jakiś taki kruciak osobowy.
To tak zwany Schnellbahn, co tutaj?
Pociąg jedzie.
Tak, tato?
No to jest Schnellbahn. Popatrzcie, tutaj mamy równego 1000. <laughs> Mega. Fajnie to wygląda, nie?
Teraz czekamy na kolejne 2 zera z tyłu.
Kolejne 2 zera. To wtedy zrobimy taki fajny, fajny special. Jeszcze nie wiem co, ale do tego czasu jeszcze się <laughs> zastanowimy. Ale fajnie to jedzie!
Jedzie Laura!
I my też za chwilkę ruszymy.
Will you take part in my life, my love? That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always
Tutaj byliśmy z Aleksandrą na shootingu. Ogółem będziecie teraz wiedzieć, kiedy dobiliśmy 1000, jak długo to trwa, aż ja zmontuję film. I tutaj już wjeżdżamy. Patrzcie, ile ludzi. Ojej. I jest. I co robimy, Laura?
Siaka.
Siatka. Julianek jeszcze śpi. Okej.
No już.
Już nie śpi. <laughs> Właśnie nam się przebudził.
It's what you make it, make it. Always try to
I muzyka gra. Tam jest muzyka? Rum, rum.
A, no dobra, to wszystko dlatego, że jutro 1 maj, nie?
Aha.
Święto pracy.
To są wrażenia austriackiej muzyki pop. Tak zwany Austropop. Witajcie.
Zimno?
Cześć, Wiktor.
Zimno, co?
Cześć.
U nas było ciepło, u was?
<laughs>
Patrz, jak Arek się ubrał, mu było ciepło.
No ja się zastanawiałem, czy wziąć krótkie spodnie, ale sobie myślę, a to będę musiał koszulę przebierać.
Ale ja specjalnie.
Mega frajda. Nie wiedziałem, że w Wiedniu w ogóle mogą palmy rosnąć.
To ciepło było.
Popatrz. Widzisz?
Ja myślę, że one są na zimę dobrze obwiązane, bo one są bardzo ubogie, zobacz.
Tak? Wąż tutaj jest? Naprawdę.
Gdzie wy widzicie węże?
No jest tutaj, trzeba go znaleźć.
Aha.
Patryk, z tej strony, przy szybie.
O, popatrzcie, jaki snajku.
Tato D.
Chowa się tam, no.
O tutaj, przy szybie tam.
Fajny? Fajny wąż? S robi s. Wąż robi s.
Life has its music, life has its song. Life has its music, life has its song. Life has its music, life has its
Idziemy tam do nich. Chciałem nagrać takich parę scen tutaj. A teraz już idę tam do nich. Bo mi uciekli. Ale mam ich wszystkich na obiektywie. A tu są barany, Laura.
Patrz, jak beczą.
One beczą.
To one tak się wołają.
Jest, zobacz.
Mówi się beczą?
Idzie do nas.
Beczą, nie? No tak.
Patryk, tu są blisko.
Muzyczna trawa.
Chodź tam. O, idzie, dobra, przyszedł.
Widzisz? Musisz tak trzymać, żeby paluszka nie ugryzł. <laughs> No i już.
Widzisz? Popatrz, mamusią. Tutaj, patrz, widzisz?
No nie
Nie chcesz im dawać?
I już puszczamy. Dałaś jeść?
Możecie, bo ja nie chcę.
Nie chcesz? To czekaj, trzymaj tutaj. Wiktor, trzymaj tutaj za sam koniec. Chodź, ja ci pomogę. Popatrz.
I daj im. O, uciekają.
O, przyszła następna. Nie bój się, ja cię trzymam tu. O, damy im.
O, i ona sobie skubnie zębami tylko, widzisz?
I teraz puść.
I puść.
Obejrzeliśmy teraz barany. Jak beczą. Beczą? Jak się mówi? Beczą? Beczą, nie? Barany beczą. I teraz idziemy zobaczyć, jak kuski kurzą.
Tutaj są kozy, chodź Laura.
<laughs> Idziemy teraz do kózek i zobaczymy, co kuski meczą. Kuski meczą, barany beczą. Tak to jest. Uwaga, patrzcie.
Tu się trzymaj i patrz na nie. Taka jedna kiedyś mamusię chciała zaatakować, wiesz? Uratował mnie płot.
Mocno.
Jak ci się kuski podobają, Laura?
Ja się może czytała.
Proszę, kuski, muzyczna trawa.
Będziecie meczeć!
Laura daje kuskom muzyczną trawę. To taka trawa, którą wypatrzyła w bajce Mali Einsteini, nie? No. <laughs> Dlatego każda trawa dla Laury teraz jest muzyczną trawą. Idziemy do króliczków, nakarmić króliczki też. Tak, Emilka? Idziesz też? Kojarzycie ostatni vlog z sesji zdjęciowej w plenerze? <laughs> Braliśmy tam buty do takiego jednego zdjęcia. Zobaczcie, gdzie te buty teraz leżą. <laughs> Buty leżą tutaj. Dokładnie w tym samym miejscu. <laughs> Dobra robota w przedekorowaniu miejsca. Krótka przerwa na Q&A i pozdrowienia. Zanim jednak przejdziemy do Q&A i pozdrowień, chciałbym wam powiedzieć, jesteście super, mega wspaniali. Pod ostatnim filmikiem urodziny Dominiki było ponad 100 komentarzy, w których głównie życzyliście jej wszystkiego najlepszego. Wielkie, wielkie dzięki. A teraz zacznijmy od pytań. Dapszot pyta, co kupiłeś Dominice? Dapszot, nic nie kupiłem Dominice, za to zabrałem ją do restauracji. Na 20 metrach wysokości, na takiej wieży. Jedliśmy w restauracji, która się kręci dookoła i widać panoramę Wiednia. Także będzie vlog z tego jeszcze, więc możecie to sprawdzić. Dzięki za pytanie, serdecznie Cię pozdrawiam.
Następne pytanie było od Sylwii Baran. <laughs> Troszeczkę się uśmiałem. Sylwia pyta, czy jak był pan mały, to myślał pan, że będzie pan nagrywał na YouTube? Nie, nie myślałem, że będę nagrywał na YouTube, ale wiedziałem mniej więcej, że chcę gdzieś iść w kierunku takim chyba kreatywnym bardziej. Zawsze mówiłem, że chciałbym być aktorem. I tu będzie kolejne pytanie od Emiliana Lech. Emilian Lech pyta, ile nagrywasz? Pierwszą kamerkę, jaką tam testowałem, no to była taka jeszcze na VHS, taką co tata miał. Nagrywałem tam po prostu takie małe filmiki, takie eksperymentowałem. Pierwszy taki filmik, który ściąłem na komputerze, to był z kamerki nagrany, która jeszcze nie miała audio. Musiałem audio na komputerze nagrywać. I była to taka parodia trochę wakacyjna, taka. Zanim YouTube w ogóle istniał, nagrywaliśmy w parodię. Nagraliśmy parodię Vanisha, jeszcze z Zygmuntem Heiserem, dla tych, którzy pamiętają te reklamy. Także tak, już dawno wiedziałem, że chcę iść w tym kierunku, tylko jeszcze chyba nie byłem taki pewny. Sylwia, Emilian, serdecznie Was pozdrawiam, dzięki za pytanie. Klaudynka Vlog jest nowa na naszym kanale, witam Cię serdecznie, cieszę się, że Ci się tutaj podoba. Pytasz, w jakim kraju mieszkamy? Mieszkamy w Austrii, w Wiedniu. Alicja Gentek pyta, czy chciałbym wziąć dziecko z domu dziecka? Jest to trochę ciężkie pytanie, ponieważ musielibyśmy to razem podjąć, razem z Dominiką. Jest też trochę takie jak pytanie, czy chcielibyśmy kolejne dziecko. I powiem szczerze, że na dzień dzisiejszy nie zastanawialiśmy się nad tym pytaniem, więc też przykro mi, nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć na to pytanie. Mimowolnie dzięki za pytanie, serdecznie Cię pozdrawiam, Alicjo. Specjalne pozdrowienia tego vlogu to Gabrysia Stasińska, dzięki za te pozdrowienia dla Dominiki, serdecznie Cię pozdrawiam. Julia Żerkowska, Ciebie też serdecznie pozdrawiam. Jeszcze pozdrowienia za prędkość. Na pierwszym miejscu Natalia Lipowicz, rekordzistka tego vlogu, serdecznie Cię pozdrawiam. Na drugim miejscu Heheszki, serdecznie Cię pozdrawiam. Na trzecim miejscu Inna, Ciebie też serdecznie pozdrawiam. A teraz kontynuujcie z dzisiejszym vlogiem. Okej, dzieciaczki się tutaj bawią w piasku, a my tutaj robimy teraz przerwę i mały piknik. Julianek zajada boróweczki, a w drugiej ręce ukradłeś ciasteczko, tak? I tutaj faktycznie, autentycznie dopatrzyliśmy się żółwi. A tak fajnie pływa. Wow, nieładny, fajny, nie?
Fajnie, no. Jest tam jeszcze kilka sztuk, widziałem z drugiej strony.
Zobacz.
Popatrz. Żółwik! Fajny tam? Widzisz? Tam.
A ile ryb jest dookoła, zobacz.
Żółwik tam pływa. Fajny? Pływa sobie żółwik.
Pożegnaj się z Wiktorem, z Emilką.
Daj piątkę.
My już idziemy, oni już idą. A my zostajemy.
Do jutra, cześć.
Cześć.
Trzymajcie się, hej. Do
Pa. Wiktorek z Emilką i rodzinką już poszli, a my już teraz idziemy jeszcze palmy obejrzeć. Tutaj mamy taki sztuczny klimat tropikalny z deszczu lasowego, z lasu deszczowego. Wow, jakie fajne. Mały ten Palmenhaus, ale coś tam zobaczyliśmy. Teraz już jedziemy do domku. Zapraszam do kolejnego vlogu. Widzimy się. Czołem, bohaterze. Dzięki za 1000 subskrypcji.
Try to give, don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give.